Podczas wakacji w szkołach ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat chrzanowski trwały remonty. Prace sfinansowało i nadzorowało starostwo. W libiąskim zespole szkół odświeżono korytarz, na parterze budynku wymalowano ścianę i wymieniono drzwi do sal lekcyjnych.
Podczas minionych wakacji szkoła została bardzo dobrze przygotowana do przyjęcia nowych uczniów, do przyjęcia nowych podwójnych roczników. Wyremontowany został korytarz parteru, zostały wymienione drzwi w salach lekcyjnych, zostały wymalowane ściany, wymienione oświetlenie, wymalowane balustrady i odnowiona sala lekcyjna. Dzięki tym inwestycjom cały budynek dydaktyczny jest już odnowiony i mam nadzieję, że świetnie będzie służył uczniom, którzy zastali szkołę przyjazną, jasną, czystą i bardzo ładną.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym w Chrzanowie wymieniono kompleksowo instalację elektryczną. Sale lekcyjne są teraz bardzo dobrze oświetlone. Zamontowano energooszczędne lampy L E D. Zainstalowano monitoring. Przy okazji kompleksowo wyremontowano pracownię informatyczną.
Nasza szkoła współpracuje nie tylko z A G H, ale również z Uniwersytetem Jagiellońskim, z Uniwersytetem Ekonomicznym. Mamy tą współpracę taką dosyć ścisłą z racji tego, że prowadzimy zajęcia Małopolskiej Chmury Edukacyjnej. W tym roku szkolnym nasza szkoła przeszła dosyć gruntowny remont. Mieliśmy wymienianą instalację elektryczną w całym nowym skrzydle. Remont zaczął się końcem maja i skończył nam się już w połowie sierpnia, także mogliśmy bez problemu zacząć nowy rok szkolny. Wymieniana była, było, wymieniane było oświetlenie, oświetlenie we wszystkich salach, także tutaj też na biurach, w moim gabinecie, tutaj też wszystko było kute. W tej chwili mamy już pokończone piękne, jasne światło. Młodzież się bardzo cieszy, no, bardzo się cieszy również zespół szkół dla dorosłych, ponieważ popołudniami w tych salach lekcyjnych było bardzo ciemno. To teraz mamy rzeczywiście jasność.
Dziewięć klas pierwszych liczących po trzydzieści uczniów uczy się od nowego roku szkolnego w Zespole Szkół Ekonomiczno-Chemicznych w Trzebini. W planach były cztery oddziały. Aby zapewnić odpowiednio komfortowe i bezpieczne warunki nauki, przygotowano trzy dodatkowe sale lekcyjne. Przeniesiono bibliotekę, zagospodarowano część jadalną sklepiku uczniowskiego i zaplecze chemiczne. Dodatkowo w zespole szkół wymieniono drzwi na parterze oraz na pierwszym i drugim piętrze. Były niewymiarowe, niejednolite i bardzo zniszczone.
W tym roku naszą szkołę obdarzyło zaufaniem bardzo wiele młodzieży oraz ich rodziców, wybierając Kierunki kształcenia, które proponuje nasza szkoła. W związku z tym, że duża liczba młodzieży zdecydowała się na podjęcie nauki w naszej szkole, podjęliśmy decyzję, aby zagospodarować kolejne pomieszczenia szkolne z przeznaczeniem na sale lekcyjne. Tych pomieszczeń udało się nam utworzyć kolejne trzy takie, w których młodzież będzie się uczyła i dzięki temu uniknęliśmy dwuzmianowości.